Dziś o automatycznie generowanym podpisie, numerze telefonu, adresie w stopce wysyłanej wiadomości e-mail. Wygląda to profesjonalnie i zdecydowanie ułatwia pracę zawodową. Taki podpis możemy wkleić ręcznie przez opcję kopiuj wklej, ale wykonywanie tej czynności przy każdym wysyłanym mailu zajmuje cenny czas. W jaki sposób zatem ustawić automatyczny podpis w poczcie Gmail? Będąc na swoim koncie, kliknij na zębatkę w górnym rogu, wybierz opcję Zobacz wszystkie ustawienia. W zakładce Ogólne znajdź sekcję Podpis. Dodaj nazwę Twojego podpisu, możesz mieć ich więcej i wybierać. A w okienku obok wpisz tekst, który ma się wyświetlać w wiadomości e-mail. Taki tekst możesz sformatować, aby wyglądał atrakcyjniej. Poniżej ustaw adres mailowy, z którym podpis ma być powiązany. Wybierz opcję używania podpisu dla nowych maili oraz przy odpowiedzi. Zapisz zmiany. Teraz Twój podpis zostanie wstawiony automatycznie za każdym razem, gdy korzystasz z danego adresu mailowego. Powodzenia!